Znajdujesz się w starożytnej, spowitej mrokiem świątyni. Niesamowite cienie zwodniczo tańczą na ścianach. Z oddali dobiega cichy szelest, a mnie atakuje mrówka. Siemano, witam was. To ja, Kakashi, witam was w jednym z naszych pierwszych gameplay. Dzisiaj zaprezentujemy wam grę Fallout dwa, która jest kontynuacją kultowej gry Fallout jeden. I żeby was nie oszukać, nie jest poprzedniczką gry, którą znacie dzisiaj jako Fallout trzy. Przepraszam was za moje zdołowanie, ale naprawdę mam jakiś problem z frapsem i nagrywam to już trzeci raz. Nudzi mnie już ta kwestia, dlatego przejdę szybko do sedna sprawy. Fallouta dwa i Fallouta trzy różnią zasadniczo... Różni zasadniczo wszystko. Przede wszystkim nie jest to jakaś zręcznościówka rodem z Call of Duty, w której nasze statystyki nieznacznie wpływają na naszą mobilność w walce. Tutaj wszystko zależy od naszej postaci. Jest to typowy roleplay i losy naszego bohatera, losy całego świata zależą od tego, jak rozdajemy punkty w statystyki. Może się to wydawać trochę głupie, ale dla fanów R P G jest to naprawdę duża atrakcja i naprawdę jestem przekonany, że mimo słabej grafiki w dzisiejszych czasach wielu z was naprawdę spodobałaby się ta gra. Osobiście dwa lata temu byłem w niej naprawdę zakochany, grałem w nią dość długo, wystarczająco, żeby poznać większość, jeśli nie wszystkie jej sekrety. I postaram się wam pokazać parę fajnych trików. Sama walka wygląda na zasadzie turowej. Mamy punkty akcji, strzał, kopnięcie, rzut nożem, granatem wymaga określoną ilość punktów akcji, zależnych od naszej zręczności. Procent szansy trafienia przeciwnika jest również zależny od punktów rozdanych w walkę wręcz, w strzelanie z broni palnej, z broni ciężkiej bądź laserowej. No więc pokrótce mamy tutaj takie opcje jak broń ręczna palna, broń ciężka, broń energetyczna, walka wręcz, broń biała, rzucanie. Tego raczej nie muszę wam tłumaczyć. Rzucanie oczywiście odnosi się do granatów, noży i innych tego typu bajerów. Pierwsza pomoc. Pierwsza pomoc leczy małe obrażenia zadane nam w walce i pomniejsze rany, które mogą zadać nam przeciwnicy. Leczenie. Leczenie jest dosyć trudniejsze, leczy więcej punktów życia i leczy ciężkie obrażenia, które możemy odnieść w walce, takie jak na przykład złamana noga, uszkodzone oko, złamana prawa, lewa ręka. Z kolei skradanie się, otwieranie zamków i kradzież to umiejętności typowo dla kogoś, kto lubi się czasem zakraść, coś wyciągnąć z cudzej kieszeni, otworzyć jakiś zamek, rozbroić safe.
Dodam osobiście, że całkiem to lubię i jeśli ktoś tutaj pokombinuje, może znaleźć naprawdę parę ciekawych miejsc, w których można się nieźle obłowić. Pułapki. Pułapki są tutaj też dość szeroką kwestią, bo możemy na przykład rozbroić bombę, która jest zamocowana na przykład w sejfie, możemy rozbroić minę, ale również jeśli mamy rozwinięte na duży poziom umiejętność pułapki i kradzież, możemy podrzucić komuś na przykład nastawioną na wybuch za trzy minuty paczkę dynamitu do cudzej kieszeni. Daje to naprawdę ciekawy efekt, kiedy się odsunie. Stojący gość jak gdyby nigdy nic, patrzy się przed siebie jak zwykły N P C, a nagle widzimy, słyszymy huk, widzimy dużo dymu i rozwalone po całej mapie kawałeczki jego ciała. Nauki ścisłe i naprawa to umiejętności, które przydadzą nam się w obcowaniu z komputerami i różnego rodzaju sprzętem, a także wymienianiu poglądów na temat e, fizyki, chemii z różnymi N P C, którzy naprawdę będą w stanie nam pomóc, na przykład w stworzeniu odtrutki na swego rodzaju narkotyki, bądź stworzenia silniejszych narkotyków. Retoryka umoż-, zwiększa prawdopodobieństwo tego, że przekonamy kogoś w trakcie dyskusji, iż nasze racje są bardziej racjejsze niż jego racje. Nie wiem, czy mnie zrozumieliście, w każdym bądź razie chodzi o to, że mając dużą retorykę macie dobre gadane. Handel, hazard, sztuka przetrwania, no. Nie będziemy się rozwodzić. A nie, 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 sztuka przetrwania to muszę wam wyjaśnić. Podczas podróży po mapie... A zresztą właśnie, to wytłumaczę wam to podróżując po mapie. Jeszcze wyjaśnię wam na szybkości, do czego służą, e, jeszcze statystyki naszej postaci. Siła oczywiście, moc naszego, że tak powiem, pierdolnięcia, un-, e, naszego udźwigu, percepcja. O, percepcja jest ciekawa, bo, że tak powiem, percepcja jest też, że tak powiem, wyznacznikiem naszej celności, jak również tego, jak jesteśmy spostrzegawczy. Potrafi nam dać więcej informacji w trakcie obserwowania pewnych postaci, zwiększa nasze niektóre umiejętności, takie jak leczenie, strzelanie z broni palnej, naprawianie, wytrzymałość, ilość punktów akcji i także dodam tak po cichutku, że jeśli ktoś z was planuje zostać w tej grze gwiazdą porno, musi zainwestować przede wszystkim w wytrzymałość, charyzmę i siłę. Nie inteligencję. Inteligencja nie jest potrzebna gwiazdom porno. W każdym bądź razie. Charyzma. Hmm, jakby wam to powiedzieć, charyzma odpowiada za to, jak ludzie będą reagować na nas w trakcie rozmowy, jak też wyznacza ilość towarzyszy, jaką możemy zabrać z sobą na pustkowia.
Z tego wynika, jesteś ładniejszy, ludzie bardziej cię lubią i więcej ludzi chce za tobą iść. Inteligencja. O, inteligencja to bardzo ciekawa sprawa. E, inteligencja daje, rozwija nasze umiejętności takie jak nauki ścisłe, naprawa i retoryka. Ale również wpływa na ilość możliwych odpowiedzi, jakie możemy udzielić w trakcie rozmowy. Dodam, że jeśli nasza inteligencja wynosi jeden albo dwa, nasza rozmowa wygląda na zasadzie yy, a, yy, na dobrą sprawę nie znamy zbyt wielu słów. Potrafimy powiedzieć, jak się nazywamy, albo że coś nas boli, a i że jesteśmy głodni. Zręczność. Zręczność, zręczność, zręczność. Zręczność to są nasze punkty akcji, kochane, i klasa pancerza. Klasa pancerza modyfikuje prawdopodobieństwo trafienia cię przez przeciwników. Jak sami dobrze widzicie, a punkty akcji są to punkty, które możemy wykorzystać w trakcie walki turowej. No i szczęście. Szczęście wbrew pozorom nie jest jak w Falloutie trzy wyznacznikiem szansy na trafienie krytyczne. Znaczy też, ale przede wszystkim określa to, jaką mamy szansę na spotkania losowe w trakcie podróżowania po pustyni, bądź też czy przytrafi nam się raz na jakiś czas coś miłego. A co to będzie, to dowiecie się w swoim czasie. Teraz, jeśli zdążę, postaram się pokazać wam, jak w dosyć szybki sposób przejść świątynię, do której wysyła nas ta wredna starucha, która jest przywódcą naszej wioski. Świątynia jest swego rodzaju tutorialem, który ma nas nauczyć podstaw tej gry. Przepraszam za nieczytelne napisy, ale udało mi się jak na razie załatwić tylko wersję rosyjską tej gry ze słabym spolszczeniem. Nigdy w życiu tyle nie, nie zajęło mi tyle czasu zabicie jednej mrówki. Jak widać, w świecie Fallouta wszystko jest możliwe. O, teraz do akcji wkroczyły dwie. Walka turowa. Proszę się naprawdę nie zniechęcać. Wiem, że z boku wygląda to naprawdę nudno. Wydawać by się mogło, że jakby cała walka miała wyglądać w ten sposób, to idzie zasnąć przy tej grze, ale gwarantuję wam, że wystarczy posiedzieć tutaj dziesięć piętnaście minut i wszystko staje się jasne. Gra jest naprawdę ciekawa i walka turowa przestaje nam przeszkadzać. W miarę tego, jak rośnie nasz poziom, zabijamy coraz szybciej, czyli gra też nabiera w pewnym sensie dynamizmu.
Tutaj na tym skrzyżowaniu widzimy wejście w dwa korytarze. Tutaj możecie wejść, jeśli macie ochotę, ale naprawdę nie polecam, gdyż tylko zmarnujecie dużo czasu na zabicie mrówek i zgarnięcie leczniczego proszku i od trutki, która niewiele wam się przyda jak na razie. Tutaj z tego co pamiętam też nie było nic ciekawego, co najwyżej możecie tu wejść, jeśli chcecie pobić mrówki, żeby zdobyć trochę doświadczenia, ale naprawdę mi się nie chce, więc przepraszam was, ale przejdę od razu główną drogą. O, drzwi są zamknięte. Co należy zrobić w tej sytuacji? Otóż podobnie jak w Falloutie trójce, tutaj kłaniają się nasze umiejętności. Nie będziemy się skradać przed drzwiami ani kraść drzwi, spróbujemy je otworzyć. Zręcznie otwierasz zamek w drzwiach, zdobywasz dwadzieścia pięć punktów doświadczenia. Dziękuję. Teraz możemy wejść do środka. U. Jeśli ktoś z was ma włączony teraz tryb biegania, naprawdę nie polecam przebiegać przez to jak idiota. Cały korytarz jest wręcz naszpikowany uniesionymi płytami. Właśnie, które wystrzeliują w naszą stronę naostrzone pale. Jako że nie mam zbyt dużej percepcji, nie jestem w stanie ich w porę zauważyć. Więc chyba po prostu przebiegnę przez to jak idiota i będę się modlił, żeby żadna we mnie nie trafiła. O, udało mi się nawet nie nadepnąć na żadną. No dobra, no to idziemy dalej. Jako że powoli kończy nam się czas, od razu na pewno teraz musimy przejść tym wąskim korytarzykiem. Tutaj gdzieś chyba zaatakuje nas mrówka, tak już ją widzę. Trzeba ją zlikwidować szybko, jej nie zlikwiduję, jako że swoje umiejętności rozdałem bardziej pod dobrotliwość, cechy takie jak retoryka i leczenie. Do czego mi się to przyda, zobaczycie nawet na koniec tutorialu. Dobra, żeby nie mącić wam już w głowach, żebyście musieli biegać po całej świątyni jak kurczaki bez głowy i zastanawiać się, jak przejść przez te drzwi, których nie da się otworzyć, nie da się ich rozwalić pięścią. Od razu wam mówię, że w tym oto wazonie znaleźć możemy ładunek wybuchowy. Teraz zmierzamy powoli w stronę drzwi, albo podbiegniemy. Spokojnie, spokojnie, to tylko gigantyczna mrówka. Która jeśli zaraz jej nie zabijemy, to pożre nas bezlitośnie. A! Lubi tak kopnięcie. Należy podejść pod drzwi przyciskiem i wejść w ekwipunek.
Użyć ładunku wybuchowego. Nastawię na trzydzieści sekund, gdyż na... Dobrze jest dodać, że jeśli nasza umiejętność pułapek nie jest zbyt duża, bomba może wybuchnąć przedwcześnie, dlatego zawsze jest lepiej w takiej sytuacji dać sobie lekki zapas. I spierdalać. O, w międzyczasie zaatakowano mrówkę. O, przegapiliśmy eksplozję. Przynajmniej ja nie zwróciłem uwagi, może będzie widać na filmiku. W każdym bądź razie przechodzimy przez te drzwi. O, w których, w których była pułapka. Wchodzimy od razu w ten korytarz, żeby nie bawić się ze skorpionami, gdyż jak nas otrują, to stracimy potrzebne nam punkty H P. Punkty H P są tutaj. Czy widzicie, jakie te mrówki są zwinne? A w dzieciństwie byłeś kozak, bo paliłeś je lupą. A jak przejść ostatni etap świątyni naszego tutorialu, pokażę wam w następnym filmiku, gdyż nie pozwoli mi na to czas. Dlatego zapraszam was do oglądania naszych kolejnych gameplay. Staram się jak najszybciej wydać drugą część. I co tu dużo więcej mówić, do usłyszenia. A, no i może zanim powiem wam do usłyszenia, poproszę was jeszcze delikatnie o małą subskrypcję, które przydałaby mi się w przyszłości. Cześć.